Dzień dobry widzowie. Dzisiaj y, na Laki YouTube Plus, czyli na moim drugim kanale o szesnastej pojawi się reakcja na właśnie tą piosenkę Panią Gra. Y, I wy już możecie sobie ją obejrzeć od wczoraj o dwudziestej, a y, dzisiaj o szesnastej obejrzycie sobie, jak Lakoś na nią reaguje. Właśnie tutaj ten piesek, ten, ten. Więc jeśli y, takie reakcje Wam się podobają na różne piosenki, zostawcie suba, łapkę w górę i nie wiem, napiszcie w komentarz Panią Gra, to przypnę serduszko. I do zobaczenia i pa!
Nie gram w grę, zrozum, nie potrzebuję chwili. Ja chcę tylko normalnie żyć i na zawsze z tobą być, być.